To już, to już, to już się kameruje, tak? To teraz pan Paweł Jumper będzie. Znaczy, nie no, ja będę, dobra. No więc tak jak w trudnych sprawach trochę, nie? Więc ja się Michał Gołkowski nazywam i piszę książki. W zasadzie to już po tylu latach nie wiem, czy kogokolwiek to jeszcze interesuje, ale generalnie piszę nadal i mam nadzieję, że coś z tego będzie. I nawet taka jedna jakoś teraz ma wychodzić, że czy... No, książka, nie? Trzecia część i w sumie jest koniec i nie będę wam spoilerował, że bohater umiera na końcu, no bo to by było okrutne z mojej strony trochę, no ale generalnie się kończy wszystko i ta strzelba, która tam wisiała na ścianie u niego w mieszkaniu, generalnie strzela i mu odstrzeliwuje łeb. Pewnie nie będziecie chcieli przeczytać, także generalnie nieważne. Bardziej was interesują te pytania, co żeście zadawali, także jedziemy z tym koksem. Nie no, Fabryka Słów nie wydaje moich książek, bo oni w ogóle nie wydają książek. Oni w ogóle się ani na tych książkach nie znają, oni się na niczym nie znają. I faktycznie można by tego wydawać więcej, tylko że oni tego po prostu nie umieją robić. No, brudne są te książki z literówkami, nie ma w nich stron, wiecie. No, podobno wydali jedno taką, że w ogóle była sama okładka, w środku tylko powietrze i nikt się nie zorientował, dopóki jakiś bloger o tym nie napisał. Ja bym chętnie wydawał u kogoś innego, tylko że są dwa problemy. Jeden problem jest generalnie taki, że nikt do mnie nigdy nie napisał, żebym u niego wydawał. I bardzo mnie to zastanawia, bo wszyscy mówią, że ten rynek tak jest brutalny, wulgarny i w ogóle tam pokazują różne części intymne. I jakoś miałem nadzieję, że mnie ktoś będzie chciał podebrać, podkupić albo coś takiego. No więc to jest jakby jeden problem. A drugi problem to jest taki, że nie ma u kogo wydawać, bo generalnie wszyscy inni to mogliby Fabryce Słów lizać buty. I no, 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 no u kogo ja miałbym się wydawać tak na powadze, no. No tak na serio. No myślicie, że innego wydawcy byłoby, mnie, byłoby tak, żebym taką skórę sobie kupił fajną na moto? Ludzie kochani, no, bądźcie poważni. Jestem poważnym pisarzem, proszę mnie traktować poważnie. Mam napisanych dwadzieścia jeden książek i mam zamiar zrobić tak, żeby w siedemdziesięciu milionach zamknąć się tak, żeby było tych książek równo trzydzieści siedem. Tak, wiecie, równa liczba pierwsza, nie? Ja mam w domu taki licznik specjalny i ja każdą literkę jak tam wstukuję, to sobie jedną kreseczkę stawiam i mam policzone, ile tych kreseczek musi być na ścianie, żeby wyszło siedemdziesiąt milionów, także pozdrawiam gorąco wszystkich, trzymajcie się tam w tej Polsce.
Ja szafę otwieram generalnie, tam mam ubrania. Jakie ubranie wyciągnę, taką książkę piszę. W sensie jak tam na przykład rzymska lorica segmentata mi się wyciągnie, to jest komornik, nie? Wyciągnie mi się segmentata i akurat wypadnie różaniec, no to to jest arena dłużników. Nie wiem, wyciągnę jakąś tunikę taką paskudną, wiecie, pogryzioną przez myszy i wychodzi z tego świątynia na bagnach. Prawda jest taka, że ja patrzę rano na ten swój ryj błazeński generalnie w lustrze i to jakoś tak samo wychodzi. To znaczy, jak, ja nie wiem, dlaczego ja w ogóle jeszcze chodzę. Powinni mnie zamknąć, jakieś proszki powinien brać. W ogóle mnie głowa boli. Co to są za pytania, kurwa, skąd ja biorę pomysły na książki, Boże. Mleczko miał taki fajny rysunek, jak biega za takim gościem, który tam sika gdzieś po ścianach i tak dalej. Ja po prostu na ludzi patrzę, ja na was patrzę i stąd się te pomysły biorą. Na razie to mam nieobyczajnych powieści kilka. Kiedy będzie obyczajowa, nie wiem, ale wiecie, marzy mi się jakiś taki romans kostiumowy, napisać taką klasyczną powieść, osiemnasty wiek i zrobić tak, żeby wszyscy do samego końca myśleli, że tam będzie jakiś fantasy, jakiś, nie wiem, wampir będzie albo czarownik i tak dalej, a potem żeby się okazało, że to wszystko myszy po strychu biegały i... Napiszę, napiszę kiedyś jakąś książkę, w której nie będzie zupełnie żadnego fantasy, ale dopiero po tym, jak już wypiszę wszystkie inne fantasy, które mam w głowie, ale obyczajówka, tak, taka, żeby totalnie się nic nie działo, cała książka wygrana w dialogach i żeby na końcu się okazało, że tak naprawdę nic nie chodzi, bo jakby ona z nim porozmawiała na drugiej stronie na spokojnie, a nie się obraziła, tylko to od razu by już było po ślubie, a tak to tam umarło tych pięć osób i ktoś się obraził w ogóle. Ktoś... Projekt przyjęty. Jutro zaczynam robotę. Okej. Znaczy, nie wiem, czy ona generalnie testowała już to, że jest bi, pan, czy tam inne dziwne przedrostki. Myślę, że <laughs> myślę, że jeżeli Olga spotykała się z agresją, to się z tą agresją spotykała wyłącznie na własne, jasno wyrażone życzenie i myślę, że radziła sobie z tym dość skutecznie. Też pewnie na własne życzenie. No wiecie, safe, sane, consensual, nie? Tam pamiętajcie o tym, zabezpieczajcie się i noście maseczki. Wydaje mi się, że fabrykę słów można fajnie podzielić na takie trzy obozy. To znaczy pierwszy obóz, któremu to w ogóle umyka i <laughs> to mnie najbardziej bawi, jak ja im potem pokazuję, co było w tych książkach, jak na przykład im tłumaczę, co było napisane na tej naklejce w prawym dolnym rogu sztywnego, na przykład na okładce. Drugi obóz, który mówi takie, no, no okej, fajnie, nie? I ta trzecia część, największa obozu, która za plecami tych dwóch pierwszych obozów mówi i to mnie zawsze najbardziej cieszy.
Z tego, co się orientuję, to jakoś pod koniec tego roku albo na początku następnego, bo to wtedy Kulikow zaczyna wychodzić. Pamiętajcie o tym, że ja już dwa tomy przetłumaczyłem, także... Tr, tr, tr. Więzy zony już są, zaraz będzie sztych, a sztych jest gruby. O Jezu, jaki to jest dobre. O Jezu, jaki sztych jest dobry. To po prostu pieśń tego nie opiszę. Tłumaczyłem to półtora miesiąca, więc jakby coś było nie tak, to możecie mówić, że ja się za bardzo spieszyłem. <laughs> Ale jakie tam są teksty o Mater Dei. Niczego w życiu mi się tak dobrze nie tłumaczyło jak Sztycha. Naprawdę to trzeba przeczytać dla samych bohaterów, dla Bula i dla Chomika to trzeba przeczytać, bo to jest konkret. Znaczy, żyć mnie piecze regularnie, bo wiecie, to już wiek ma swoje prawa, nie? No to już regularny zapas maści i czopków trzeba ze sobą nosić, szczególnie jak się człowiek obudzi rano i przypadkiem akurat pośladkiem tam naciśnie na pilota telewizji i włączy wiadomości. Już nie wnikajmy w to, które. Czasami mam coś takiego, że oglądam jakiś film i jest takie: o Jezu, jakie to jest dobre, dlaczego ja na to nie wpadłem, nie? Bo to jest tak oczywiste, tak bardzo leży na ulicy i czeka, żeby ktoś to podniósł. Myślę, że bolałoby mnie bardziej, gdybym ja czytał. Natomiast nie wiem, dlaczego wy wychodzicie z założenia, że ja w ogóle czytam. Ja nie czytam, ja tylko piszę. Ja jestem jak ten cymbał brzmiący i ta miedź brzęcząca i ten dzban próżny, z którego już dawno się wszystkie pomysły wylały, bo ja się skończyłem na ołowianym świcie, a wy się jeszcze nie zorientowaliście i kupujecie te książki z tym powietrzem między okładkami. Tam wracamy do pytania pierwszego czy drugiego. Także generalnie mnie to nie rusza totalnie. Nie, jest full książek, które mnie ukształtowały i ukształtowały mnie wszystkie książki, jakie czytałem. Co prawda większość z nich negatywnie. Na zasadzie, <laughs> o Jezus Maria, nie chcę tak pisać, dlaczego w ogóle ktoś to napisał. E, nielicznie pozytywnie. I tak naprawdę jak na to patrzę, to coraz bardziej chyba generalnie Tove Jansson i Astrid Lindgren, naprawdę. Dzieci z Bullerbyn, Bracia Lwie Serce i Muminki po prostu. Muminki muszę jeszcze raz przeczytać, bo im bardziej na to patrzę, tym lepsza jest ta książka. Pełno było książek, które mnie ukształtowały. Cała masa. Przypuszczam, że parę albo parę, nie wiem, naście tysięcy, które przeczytałem. No jeżeli czytałem powiedzmy cztery książki na miesiąc przez trzydzieści lat, to było ich dużo. Ja nie umiem liczyć. Pamiętajcie o tym, że jestem humanistą, więc możecie sobie policzyć sami. Dużo ich było i generalnie czytajcie. Ja wiem, że ja nie muszę, bo ja jestem zwolniony. Tak jak ci, co każą wam nosić maseczki, sami ich nie noszą.
Ale generalnie tak, wszyscy pisarze zachęcają was do czytania, wszyscy coache zachęcają was do wyjścia ze strefy komfortu. To jest o wiele łatwiej zrobić, kiedy robi się to samemu, a mówi się, żeby inni to robili, a potem samemu nie trzeba, więc tak. Jakie było pytanie? Sybirpunk jest trylogią i można liczyć na ciąg dalszy. Jeszcze ktoś cwany tam jest z podobnymi pytaniami, bo ja będę odpowiadał na tym samym poziomie, wiecie. Play stupid, play stupid games, win stupid prizes, nie? No to nie ma tak, że dobrze albo źle. Ja już ten monolog swoją drogą mówiłem chyba na premierze dwójki Sybirpunka, także sobie znajdźcie nagranie i, i odsłuchajcie. Premiera dwójki Sybirpunka zdalna, tam to wszystko było. Łącznie z Marchwią. Jeżeli ktoś uważa, że moja twarz jest idealnie symetryczna, to chyba nigdy w życiu na mnie nie patrzy, bo to jak bardzo mam krzywą mordę, to po prostu pieśń tego nie opiszę i patrzę na siebie codziennie w lustrze i próbuję wykrzywiać tak, żeby było prosto. To naprawdę, ludzie, jak bardzo wy się wszyscy mylicie, Matko Święta. Serio, to ja mam symetryczną twarz waszym zdaniem. Dlatego, że się przez tych dziewięćdziesiąt sekund rano potrafię ogolić kobiecą maszynką na samą wodę i niby to wam się wydaje, że jest symetryczne, tak? Boże. Następne pytanie poproszę. Staram się nie, ale przeważnie mnie do tego zmusza redakcja i korekta i zawsze robię to z dużym obrzydzeniem i przelatuję tylko po komentarzach, starając się nie zauważać wszystkiego dookoła i nieodmiennie mam wrażenie, że każda część, którą wpisała tam redakcja, jest generalnie lepsza od tego, co napisałem ja, także nie. Ja Sztywnego czytałem. Sztywnego czytałem i śmiałem się czytając go na kiblu, bo to było jakieś półtora roku po tym, jak go napisałem i autentycznie zdążyłem już zapomnieć. I to było fajne, a inne nie są. Tak, wywalili mi sześć pierwszych stron pierwszej części Stalowych Szczurów, gdzie był zbyt odważny sześciostronicowy opis strzału z działa. A potem już przyjmowali wszystko jak leci. Eee, właśnie piszę pierzastego wąsza, więc nie rozumiem pytania. Tak, poproszę dwa razy, e, najlepiej z tequilą. E, mhm, może być, ale to wtedy nie do tequili, ale może być do ogórków konserwowych i kiszonych. I jeszcze towarzystwo, bo samemu to tak nie bardzo. E, wyłącznie białuty, nic innego poza białutami nie istnieje. Jeżeli ktoś nie próbował majonezu białuty, to znaczy, że nie ma prawa mówić, że zna się na majonezach i w ogóle kiedykolwiek jadł majonez.
Ryby odczuwają pragnienie ewolucji i od lat kombinują, jakby tu wyjść na brzeg i wszystkich nas zaciukać. Natomiast ja konsekwentnie, jak widzę jakoś, jak wychodzi na brzeg, to mówię go back, fucking go back i ją tak spycham delikatnie z powrotem, żeby nie popełniło tego błędu. Nemo nie żyje. Co, wy nie czytaliście tej książki do końca? Kundel bury penetruje wszystkie dziury. Wiecie, ja się nad tym od czterdziestu lat zastanawiam, co dalej. I szczerze mówiąc, czasami jak na to patrzę, to wątpię, czy w ogóle <laughs> warto było dojść do tego miejsca, w którym jestem, bo to jest tak, jak człowiek zaczyna grać w jakąś durną gierkę i wcale nie chce w nią grać, ale przechodzi ten tutorial siedem lat, potem jakieś tam pierwsze questy, osiemnaście lat tak naprawdę misji szkoleniowych i potem z tego wychodzi, ma kolejne misje szkoleniowe i potem okazuje się, że jest już czwarta rano, a ja ani się nie nauczyłem, ani nie zrobiłem nic pożytecznego. Tak siedzę tylko i marnuję czas i myślę sobie, dobra, no to to jest ten czas stracony, czyli im więcej będę tego czasu marnował, może w końcu się okaże, że to w ogóle było coś warte. I generalnie tak to działa, jak się wrzuca te monety do automatów, co stoją w przedsionku Biedronki, czy tam innego sklepu spożywczego, nie wiem. Ja nie wiem, co dalej. Ja, tak jak Sztywny, tak jak Sasza, staram się naprawdę dożyć nie to, że do pierwszego, nie to, że do wieczora, ale do końca każdej kolejnej rozmowy. Gdybyście wy mieli pojęcie, jakim ja jestem koszmarnie nieogarniętym człowiekiem, jaką ja ekwilibrystykę uprawiam całe pieprzone życie, żeby się w tym nie pogubić i żeby ludzie byli przekonani, że ja się nie pogubiłem. I jak wychodzę na scenę, czy jakieś takie filmiki są, i się okazuje, że ktoś od pół godziny prawie mnie ogląda i uważa, że znajdzie w tym coś wartościowego, to mi się aż głupio tak w środku robić, że ja marnuję tyle czasu ludzi i z tymi książkami, i z tymi wykładami, i, i, i z tym uczeniem języków, i z tym tłumaczeniem. Kurwa, no. <laughs> Wczoraj tłumaczyłem, z, nie, przedwczoraj tłumaczyłem z białoruskiego, nie? Przez godzinę tłumaczyłem na żywo na antenie z białoruskiego. Tylko wiecie co, ja nie znam tego języka. Nikt się nie zorientował. Nikt. Rozumiecie? Nie ma sprawiedliwości na świecie, nie ma żadnej uczciwości. Wszystko, każde okropieństwo, jakie popełnimy, naprawdę nigdy nie doczeka się kary. Także używajcie życia, piekła nie ma.
Byłem kiedyś na jednym spotkaniu, na które przyszła jedna osoba. To było fajne, bo serio, jechałem tam sto pięćdziesiąt kilometrów i literalnie przyszła jedna osoba. I to był jakiś konwent, który się odbył raz i potem już nie odbył się nigdy więcej. Bardzo dobrze go wspominam. W topkach wspominam każde spotkanie w Zamościu, który jest po prostu, dalej jest chyba tylko do Szczecina, nie wiem, bo tam się jedzie przez Berlin. Ale Zamość był pierwszą dużą imprezą, która mnie zaprosiła i zawsze w serduszku i w ogóle. No a trzecim top spotkaniem byłaby chyba premiera Sztywnego, na którą się prawie spóźniłem na Pyrkonie. Na własną premierę się prawie spóźniłem, bo staliśmy w korku w taksówce. I mi się pić chciało i zacząłem popijać z manierki, tylko że w manierce miałem bimber. Więc generalnie wleciałem na tę premierę jak brytyjskie liberatory nad Königsberg. To było fajne. I wspominam to ciepło i bardzo pozdrawiam wszystkich, którzy byli wtedy przekonani, że ja jestem po prostu takim wesołym człowiekiem, a nie smutnym alkoholikiem. Piąty tom Stalowych Szczurów, w sensie Fort siedem dwa, wychodzi już zimą, to znaczy niedługo i tu się nie ma z czego śmiać, bo to będzie chyba najmroczniejsza opowieść, jaką napisałem. Jeżeli ktoś kiedykolwiek szukał opowieści bez morału, sensu i celu, która nawet nie kończy się źle, a po prostu się nie kończy, bo wszystko tym ludziom się rozłazi w szwach, tak samo zresztą jak i głowy, jak oni tam siedzą w tym forcie i powoli się żegnają z nadzieją na cokolwiek, no to polecam, niech sięgnie po Fort siedem dwa, bo będzie mrocznie. No ale zajebisty, po prostu fantastyczny zrobiłem optymistyczny akcent na koniec. To może teraz dajmy jeszcze jakąś planszę, gdzie będzie napisane coś wesołego, dobrze? Ja spróbuję jakoś wykrzesać z siebie jakieś resztki radości. Ktoś kiedyś powiedział, że zajebistym się nikt nie rodzi, ale tak naprawdę to nie jest prawda. Tylko że chyba ja akurat nie trafiłem do tych ludzi, którzy są zajebiści, więc powinienem powiedzieć coś mądrego, coś o wyjściu ze strefy komfortu, o tym, że jak, nie wiem, nie masz pieniędzy, to spróbuj mniej wychodzić do restauracji wieczorami albo wynajmij jeden ze swoich apartamentów. No i to generalnie tak to wygląda. No wynajmij jeden ze swoich apartamentów, od razu wszystko będzie łatwiej. No.
Ludzie, wy naprawdę jesteście... <laughs> Wy naprawdę wszyscy jesteście przekonani, że to jest na serio, nie? Że to ja te książki piszę, że można w takim tempie to wszystko robić. Tak, tak, to generalnie oszukujcie się dalej. A prawda jest taka, że jak ktoś jest owocem nieudanego eksperymentu genetycznego w podziemiach Nowateku, to potem wszystko jest tylko łatwiej. Wy myślicie, że Mykołę to ja wymyśliłem? To on mnie napisał. No. Także jak ma się odpowiednio narąbane we łbie, to wszystko potem przychodzi łatwiej.